Warto jeść gęś owsianą dlatego, że jest smaczna i zdrowa, ale warto jest y, traktować tę gęś owsianą jak naszą narodową tradycję, jako dziedzictwo, które niestety znika, które, a może właściwie teraz się odradza, ale y, dwa pokolenia temu y, gęsiarka to było coś, co stało w każdym domu, może w każdym dobrze sytuowanym domu. Teraz y, jest to coś, co istnieje już tylko w słownikach, bo tradycji jedzenia gęsi coraz mniej. Ta tradycja naprawdę warta jest przywrócenia właśnie dlatego, że przez nią również możemy się identyfikować jako grupa. Gęsi to jest październik, listopad, grudzień, czyli najlepszy czas na nie, kiedy kończy się już ta letnia przygoda <laughs> gęsi na, na pastwiskach i wtedy rzeczywiście warto gęś podawać. To oczywiście jest też bardzo sensownie związane z takim naturalnym rytmem biologicznym, bo lubimy przed zimą się tak dogrzać, a tą gęsią na pewno się będziemy mogli tak no, bardziej najeść. Tłuszcz gęsi, co wielu się kojarzy jakoś niebezpiecznie, jest czymś zdecydowanie pożądanym. Konfitowanie, czyli takie powolne pieczenie, duszenie w tym stopionym tłuszczu gęsim, no jest genialną techniką kucharską, którą bardzo często wykorzystuję również do innych mięs, do kaczki czy nawet do wieprzowiny i to jest rzeczywiście godne polecenia, a bardzo się kojarzy z takim jesienno-zimowym klimatem, sezonem i wtedy zdecydowanie gdzie mogę, podaję gęś. Jedząc gęś, jedząc polską gęś owsianą, przyczyniamy się do tego, że ta tradycja i, i wieś, i nasze stoły się wzbogacają o coś, co prawie zniknęło, ale mam nadzieję, że odrodzi się.